Proszę Państwa, nasz gość, no tak, pisze książki, wydaje, był wiceburmistrzem warszawskiego Wawra, robi zdjęcia ptakom, no ale od drugiego stycznia jest wiceprezydentem Warszawy z ramienia Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Jacek Wiśnicki razem z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Ja chciałbym zacząć od takiej polityki niekoniecznie warszawskiej, tej, tej bieżącej. Pan chętnie się angażuje w komentowanie wydarzeń politycznych. Po wyborach pan popełnił taki wpis na portalu X. Nie wierzę już w zszycie tej wspólnoty w zastanych warunkach. Na pewno jednak trzeba zacząć rozmawiać i umówić się na Polskę raz jeszcze. Reset systemowy. Umowa na konkretne sprawy z Karolem Nawrockim. Nie chcę być już nigdy świadkiem takiej kampanii. Kolejny krok to krew na ulicach. Mocno. Krew na ulicach, naprawdę?
Mocno. E, Mocno, ale rzeczywiście tak czułem. Ta kampania strasznie mnie przeczołgała i myślę, że wszystkich Polaków. E, Było to bardzo, bardzo trudny do oglądania spektakl z trudnym finałem do zaakceptowania. I wydaje mi się, że każdy ma po tych wyborach jakąś formę kaca, którego próbujemy teraz znów zagadać i uciec do przodu oczywiście. Ale ja uważam, że, że powinniśmy zacząć rozmawiać o Polsce, o jej, o jej kształcie. W tej chwili mamy taką demok- znaczy wydaje mi się, że jesteśmy w takim etapie, że wyciągamy z konstrukcji naszej demokracji polskiej kolejne elementy i patrzymy, czy się nie zawali. Pozytywną informacją jest, że mimo tego, że mamy problem z, ze Sądem Najwyższym, nie wiadomo, który, który jest prawdziwy, że Trybunał Konstytucyjny nie działa, wybory przebiegły jednak, zostały, wybór, wynik został zaakceptowany i jest, natomiast, natomiast prawda jest taka, że no mamy, mamy problemy systemowe w Polsce i powinniśmy o tym rozmawiać.
Pan mówi reset systemowy, takie jedno zdanko. Reset systemowy. Z kropką, bez wykrzyknika. Na czym miałby polegać? W tych warunkach zastanych, jak pan pisze.
W tych warunkach zastanych myślę, że czas rozmawiać o jakiejś zmianie konstytucyjnej, o tym, żebyśmy ustalili na nowo, na nowo to, jak powinna wyglądać, powinien wyglądać polski ustrój. Nie mam gotowych rozwiązań, tu pana zmartwię, panie redaktorze, ale myślę, że wartością jest sama rozmowa. Rozmowa jest czymś bardzo deficytowym w Polsce w tej chwili. Dyskusja, oglądaliśmy de- szereg debat, które trudno nazwać ani rozmową, rozmową czy dyskusją, natomiast wydaje mi się, że sama rozmowa o tym, jak Polska mogłaby wyglądać, Jest już wartością. Nie wiem, do czego by to doprowadziło, ale no, no nie możemy nieustannie trwać w tej wojnie, w której trwamy.
Umowa na konkretne sprawy z Karolem Nawrockim. Na jakie konkretne sprawy można się umówić z nowym prezydentem?
A to trzeba by spytać. Proszę zauważyć, prezydenta.
Prezydenta czy kogoś innego?
Trzeba by porozmawiać z prezydentem. Zwróćmy uwagę, że wczoraj nasza minister Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz razem ze swoim zespołem spotkała się z prezydentem Dudą w kontekście podpisania ustawy o jawności cen mieszkań. I dało się to zrobić. To znaczy, tak sobie myślę, a może było więcej takich spraw przez te ostatnie dziesięć lat, w których można było po prostu porozmawiać z prezydentem, ale przez ileś lat prezydent, wszyscy się dzieliliśmy na dwa plemiona i nikt nie chciał z nikim rozmawiać. A może właśnie, czy musimy zaakceptować to, że się różnimy? Musimy zaakceptować to, że są rzeczy, co do których się nie dogadamy i zawsze będzie to prawo silniejszego, ale jest szereg spraw, które nas łączą i do których jest zgoda. Śmiem zaryzykować, że w ogóle w Polsce więcej, znacznie więcej nas łączy niż dzieli, natomiast my się koncentrujemy na tych, na tych podziałach, więc myślę, że pod, pod, podstawą jest rozmowa zamiast zakładania na przykład tego, że wszystko będzie wetowane.
No tak, tylko rozmowa o jawności ceny mieszkań, o ustawie, która być może i tak będzie dalej pozwalała deweloperom ukrywać ceny mieszkań, bo kiedy umowa sprzedaży jest umową sprzedaży, a kiedy po prostu promesą takiej umowy, to jest w dalszym ciągu bardzo trudna sprawa. Chociaż no to jest taki szczegół, wydawałoby się, naszego życia publicznego. Ale na przykład kwestia ambasadorów to już nie jest szczegół. A liczy pan, że na przykład w takiej trudnej sprawie to się da osiągnąć porozumienie z Karolem Nawrockim?
Nie mam zielonego pojęcia, bo wydaje mi się, że są osoby, które będą o tym rozmawiać. Na pewno trudno jest rozmawiać z osobą, wobec której padły tak ostre słowa przez osoby, które później będą musiały współpracować. To na pewno. Natomiast co się da, nie mam zielonego pojęcia. Nie wiemy jakim, tak naprawdę nie wiemy też, jakim człowiekiem jest Karol Nawrocki i nie wiemy, jak będzie wyglądała ta prezydentura, ale, ale nie możemy zakładać, że idziemy na wojnę, bo mimo wszystko Polska jest warta współpracy.
To tak a propos wartej współpracy Polski, no to pamiętajmy, że koalicja to jest zawsze bardzo trudny twór. O tym, co wczoraj się wydarzyło, Rzeczpospolita na przykład pisze rządowy pakt o nieagresji. Tylko czy rzeczywiście, no bo no na przykład lider waszego ugrupowania zgodnie z umową koalicyjną powinien przestać być marszałkiem jesienią, a powinien zostać nim Włodzimierz Czarzasty. Była taka koncepcja, żeby wszyscy liderzy weszli do rządu. Czyli ani Czarzasty, ani Hołownia. Nie jako marszałkowie Sejmu, tylko jako wicepremierzy na przykład.
No ale już słyszymy od Szymona Hołowni, że on jeżeli nie będzie marszałkiem, to do rządu nie wejdzie, będzie szeregowym posłem. No to jak to traktować? To nie jest... Mm, przepraszam za określenie, takie to trochę tupanie nogą, że nie dostanę zabawki, którą e, bardzo chciałbym mieć.
To ciekawe, że wszyscy się martwią o to, o, o Szymona Hołownię. No wydaje mi się, że
Nie, o to, co będzie w koalicji, to wielu się martwi.
to prawda. Natomiast moim zdaniem koalicja jest, jest trwała. Nie ma zagrożenia tego, żeby ta, ta koalicja się rozpadła, co podkreślają liderzy. Tarcia są, no bo tarcia zawsze będą. Jesteśmy różni, bardzo różni w tej, w tej koalicji. I wydaje mi się, że jakby stołki są czymś drugorzędnym mimo wszystko i, i z całym szacunkiem dla, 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 całego, dla całej koalicji i rządu to, to, to ten jakby podział resortów nie sprawił, że koalicja ma świetny, świetny odbiór. Myślę, że tutaj są inne, inne problemy niż, niż, niż podziały stołków i podziały funkcji. Szymon Hołownia jest świetnym marszałkiem. Jest świetnym marszałkiem i, i, to, i to wiemy. Natomiast no, to trzeba patrzeć na to w szerszym kontekście i myślę, że tutaj liderzy dojdą do porozumienia.
Jak dojdzie do głosowania wotum zaufania, to ktoś się z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt wyłamie?
<laughs> To dobre pytanie. Nie jestem pewien, że, że nikt się nie wyłamie. Nie, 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 nie znam takich głosów, nie słyszę takich głosów. To tyle.
Jak wczoraj po spotkaniu liderów koalicji stanęli przed mikrofonami i Włodzimierz Czarzasty, i Szymon Hołownia, i Władysław Kosiniak-Kamysz, to mm, mówiło się o polityce informacyjnej rządu, że są osiągnięcia, tylko nikt o nich nie wie, no bo mało było o tym mowy. To trochę było tak, trzeba przyznać, że Donald Tusk nie widział takiej potrzeby, wolał sam wszystko komunikować, mówił, że w trudnej koalicji to jest najlepsze wyjście. Teraz jest mowa o rzeczniku rządu. No są bardzo różne pomysły. Był też pomysł na Szymona Hołownię, który nie zaprzeczył. Andrzej Rozenek zaprzeczył, że on się nie, nie, nie zgodzi, bo też był wymieniany w gronie faworytów. A lider waszej partii by się zgodził? No zdolności retoryczne ma.
No zdolności retoryczne ma wybitne. Nie wiem. Szczerze mówiąc, nie potrafię na ten temat powiedzieć, a nie chcę, nie chcę gdybać.
A Maciej Wróbel, wiceminister kultury, były dziennikarz T V P, jako rzecznik rządu?
Nie naciągnie mnie pan chyba na takie dywagacje, ani nie jestem...
Oj, dywagacje. Myślałem, że pan coś wie po prostu, no i ciągnę za język.
No nie mam, to, to rozwieję, nie mam przecieków w tej sprawie.
No dobrze. No ale zgodzi się pan, że rząd ma osiągnięcia, tylko słabo je komunikował.
Zgodzę się z tym, że polityka informacyjna jest niezwykle ważna i do, to jest świetny pomysł, żeby rząd miał rzecznika, e, który będzie na bieżąco Konstruował też strategie informacyjne, bo to jest też bardzo ważne.
No dobrze. Co pan powie po tych kilku miesiącach bycia zastępcą prezydenta miasta stołecznego Warszawy? No chociażby z perspektywy Wawra. Ja, ja jestem też z Wawra, więc też się różnym rzeczom przyglądam.
Hmm?
Ale tak z perspektywy dzielnicy, a potem z perspektywy stolicy. To co pana uderzyło przez te parę miesięcy?
Nic mnie nie uderzyło. To znaczy ja miasto znam, pracuję w mieście od jakiegoś czasu, od dwa tysiące osiemnastego roku jestem związany z samorządem w różnym stopniu i na różnych poziomach i z różnych miejsc oglądałem miasto, więc wiem mniej więcej, jak miasto funkcjonuje. No, więc, więc no nic mnie nie uderzyło.
Nic pana nie uderzyło. No proszę bardzo.
Nic mnie nie... Może pan mnie w takim razie zaskoczyć czymś, chętnie odpowiem na jakieś pytanie.
Nie, nie, no mnie zawsze bardzo ciekawi taka kwestia. Kiedyś się mówiło, że e, dzielnice czy urzędy dzielnic to są takie trochę skrzynki pocztowe do e, ratusza. To chociażby jak pan z tej perspektywy patrzy, ile dzielnica może wykreować dobrych zdarzeń, a na ile musi w tej kreacji liczyć na, e, na ratusz po prostu.
A to ciekawe, to ciekawe pytanie. Dzielnice mają dużą autonomię w pewnych zakresach i to trzeba sobie powiedzieć, choćby w, w kwestii gospodarki gruntami czy, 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 czy w różnych tego typu kwestiach. Ma dużą autonomię. Myślę, że tutaj współpraca jest całkiem niezła. To zależy od zakresu generalnie, ale, ale rzeczywiście Warszawa ma bardzo specyficzny ustrój. I te granice między ratuszem a dzielnicami, małymi ratuszami są często bardzo takie w takiej szarej strefie, powiedziałbym, i że rzeczywiście to dużo, dużo, dużo jednak zależy od włodarzy danych dzielnic i od tego, jak są, jak się komunikują z ratuszem i jak potrafią współpracować, jakie mają cele. To jest bardzo ważne.
A tutaj taka rzecz, no wiadomo, skończyła się kampania wyborcza. Rafał Trzaskowski wraca do ratusza. No to niektórzy mówią, dobra, no to teraz jest czas na przyspieszenie w mieście. Ale to tak jak zwykle po przegranych wyborach, to od razu niektórzy się i w dużej polityce upominają, że może by w koalicji coś zmienić. Tak samo niektórzy od razu wyciągają pewne pomysły, które jak na razie nie przeszły. Pan pamięta dyskusję, żeby nie robić najpierw trzeciej linii metra, tylko od razu czwartą, od czwartej zacząć.
Mhm, mhm.
No i od razu pomysł odżył, chociażby. No i co pan na to, na ten pomysł i w ogóle na to, co można zrobić po przegranych było nie było wyborach, no ale z włodarzem na miejscu, który będzie w miasto zaangażowany już pełną gębą.
Mhm. No nie będę ukrywał, że te ostat- ostatnie miesiące, bo chyba nikt tego nie ukrywa, no to było jednak e, e, Rafał Trzaskowski był mniej obecny w ratuszu, co jest absolutnie zrozumiałe.
Teraz mieliśmy już pierwsze spotkanie kolegium, pierwsze rozmowy o tym, żeby, żeby wykorzystać teraz ten czas do takiego nowego, nowego otwarcia i, i na tym się też koncentruję, bo mam pomysły w swoich, w swoich dziedzinach, które chciałbym zaprezentować panu prezydentowi. Um, oczywiście to jest tak, że zresztą byliśmy wczoraj świadkiem na, na sesji, że, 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 że każdy czuje tę chwilę jakiegoś takiego e, powiewu i próbuje złapać ten wiatr w żagle w sytuacji, w której jeszcze nie wszystko jest e, znów poukładane, ale wydaje mi się, że to idzie w dobrą stronę. Tak jak mówię, mamy mieć rozmowy o, o nowych, nowych propozycjach i myślę, że ta końcówka roku to będzie właśnie e, informowanie i mówienie o tym, co, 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 co chcemy dowieść do końca tej kadencji.
Wie pan co, pan odpowiada za sprawy społeczne, a tu się ciągle coś wydarza i, i zawsze to coś, co się dzieje, nawiązuje do spraw e, społecznych.
Mhm. Tak.
Teraz jest taka historia, która się robi dosyć głośna. E, na przystanku autobusowym przy skrzyżowaniu Grójeckiej z Racławicką mieszkają dwie Ukrainki. Od początku kwietnia tam koczują, razem z całym dobytkiem w takich pokaźnych walizach. Nie chcą korzystać z pomocy służb. To się, to jest historia, która się dzieje w Warszawie. Miasto coś chciało zrobić, coś zaproponować. One mają dosyć dramatyczną historię, te, te, te kobiety. No i co można zrobić w takiej sprawie?
A mogę spytać, skąd te informacje?
No one są w kolorowej prasie, ale nie tylko. One się pojawiają na różnych portalach warszawskich.
Mhm.
Na R D C kropka P L również jest informacja o tym.
Być może, czy nie znam tak szczegółowo kon- kontekstu. Miałem informację rzeczywiście o dwóch, o, o matce i córce, dwóch Ukrainkach, które, które, do których próbowaliśmy dotrzeć i zniknęły nam z radarów, w sensie były, były w schronisku i, i, i później zniknęły. Mimo, że o te, o te osoby chodzi. Zbadam tę sprawę, szczerze mówiąc, nie, nie, nie dotarła do mnie. Bardzo mi przykro.
Nie dotarła. No tak, bo one też się zachowują w specyficzny sposób. Przyjechały podobno z Charkowa, nie podały celu wizyty. No i rzeczywiście ambasada Ukrainy na przykład też była powiadomiona, obiecała pomoc, ale one też tej pomocy odmówiły, więc to nie jest pewnie łatwa rzecz z powodu takiej ich postawy. No niemniej być może jest jakieś rozwiązanie, które spełni ich wymagania.
Nie, no musimy coś zrobić. Oczywiście, jeśli, jeśli jest taka sytuacja, to, to wyślemy tam pracowników socjalnych i zobaczymy, co, co można zrobić i zastanowimy się nad tym, to, to, to nie, nie ulega wątpliwości.
No tak.
E...
Tam chociażby kwestia jedzenia. No mieszkańcy okolicznych budynków po prostu dostarczają im jedzenie.
Tak, natomiast no, trzeba powiedzieć, że osoby w kryzysie bezdomności mają bardzo dużo możliwości wyjścia. Wiem też, że, że to nie jest tak naprawdę kryzys bezdomności, tylko to często są sprzężone różne kryzysy psychiczne, życiowe.
E, I to jest bardzo trudne, praca, praca z, z tymi osobami, to na pewno. E, Mogę zapewnić, że tak jak mówię, osoby w kryzysie bezdomności nie mają problemu z jedzeniem. Mamy zarówno bank żywności, mamy, mamy jadłodajnię. Myślę, że tu chodzi przede wszystkim o to, że te osoby nie chcą przyjąć pomocy z jakiegoś powodu.
Tutaj, panie prezydencie, mam taką, taki konik ostatnio, bo w audycji jest sprawa i nie tylko, to śledzę losy różnych nieruchomości na terenie Warszawy, słynna Marszałkowska sześćdziesiąt sześć, ale też trzy ostańce przy Waliców, Młyn Micla nie tak dawno. To jest taki problem, czy miasto powinno inwestować bardzo duże środki w bardzo zniszczone obiekty, ale żeby one pozostały w zasobie miasta, czy też no po prostu zbyć się, żeby jakiś podmiot zainwestował swoje środki i w taki czy w inny sposób te nieruchomości użytkował. Jak pan patrzy na te sprawy? Oczywiście one nie są takie same, bo przy Marszałkowskiej, no to wiadomo, zniszczony budynek, od trzech lat właściwie już poza tym adresem przebywają dotychczasowi lokatorzy. No ale Młyn Micla, groźba, że przejmie to jakiś deweloper, przy Waliców z kolei, no to fundacja Auschwitz-Birkenau, która była zainteresowana przejęciem, co jest niemożliwe z punktu widzenia formalno-prawnego. Ale jaka powinna być filozofia miasta co do takich obiektów właśnie? Za wszelką cenę utrzymać w zasobie, za ciężkie miliony, czy też jednak niech one żyją, no, tylko ktoś inny zaangażuje swoje środki?
Warszawa to miasto, które naprawdę ma mnóstwo blizn i bardzo mało tych, tej substancji, która, która przetrwała wojnę, więc nad każdym tym trzeba, trzeba osobno, nad każdym takim budynkiem, obiektem trzeba osobną analizę przeprowadzić. Myślę, że są różne drogi. Miasto nie jest w stanie zaopiekować się wszystkimi niszczącymi budynkami. Czasami postawa psa ogrodnika nie jest najlepsza. Myślę, że kluczowe jest to, żeby, żeby, żeby te budynki przetrwały i, i żyły. Ja osobiście bardzo teraz, teraz pracuję nad takim planem rewitalizacji jakiegoś Świdermajera. Pan jest z Wawra, więc, więc pewnie bliski, bliskie sercu temat. Mnóstwo ich niszczeje, są wysiedlane w tej chwili, a trudno znaleźć tak naprawdę dla nich też inwestora, no bo, bo budynki zabytkowe no ciężko przeznaczyć na, in, na inną funkcję, więc pracuję nad tym, żeby przeznaczyć na cele społeczne. Jestem w kontakcie z panem konserwatorem Michałem Krasuckim, więc, więc, więc tutaj, tutaj nad, nad tym pracuję. Czy jest jedna recepta? Myślę, że nie ma, ale wiemy to, bo, bo widać to po, po tych kolejnych sprawach, jak bardzo ważne jest dla mieszkańców te budynki i jak trzeba delikatnie postępować z, z, w ich sprawie.
Czas nam się dramatycznie kończy. Ja tylko zapytam, był pan wczoraj na sesji?
Byłem na sesji.
No i?
No, na świeżo jeszcze mogę powiedzieć, że było to smutne doświadczenie.
Dlaczego?
Po pierwsze dlatego, że, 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 że znów taka duża polityka zakłóca zupełnie pracę Rady, która powinna zajmować się przede wszystkim sprawami Warszawy. Po drugie, um, uważam, że przebieg tych sesji, okrzyki, które się pojawiły, e, też sposób procedowania, no nie było, nie były najszczęśliwsze dla demokracji.
Jacek Wiśnicki, zastępca prezydenta Warszawy. Dziękuję bardzo za spotkanie i za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Za chwilę wiadomości lokalne.